Ksiądz jest osobą, która powinna budzić zaufanie wśród ludzi. Jednak w ostatnim czasie ten stan rzeczy diametralnie się zmienił. Teraz media obiegła informacja o morderstwie dokonanym na duchownym, który został skazany za pedofila. Ksiądz Giuseppe Matarazzo został skazany na karę więzienia po tym, jak wykorzystał seksualnie dwie dziewczynki. Jedna z nich, która miała piętnaście lat, popełniła z tego powodu samobójstwo. Duchowny usłyszał wyrok jedenaście lat i sześć miesięcy więzienia. Swoją obrzydliwą zbrodnię Matarazzo popełnił w dwa tysiące ósmym roku, a na wolność wyszedł w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. Teraz media obiegła informacja o morderstwie dokonanym na pedofilu, które mało miejsce tuż przed jego domem. Ksiądz pedofil zamordowany. Do wszystkiego doszło kilka tygodni po opuszczeniu przez duchownego więzienia. Według zagranicznych mediów przed dom księdza podjechało auto. Jeden z pasażerów zapytał duchownego o drogę, a gdy dostał swoją odpowiedź z samochodu padło pięć strzałów. Policja uważa, że była to zbrodnia popełniona z zemsty, za to, co Matarazzo zrobił przed laty. Śledczy donoszą, że odnaleźli samochód oraz pistolet Magnum trzy pięćdziesiąt sześć, których użyto w tym morderstwie. Dodatkowo zatrzymano dwie osoby, które mogą być powiązane z wykonaniem samowolnego wyroku kary śmierci na duchownym. Jest to Gennaro Nastam, trzydzieści lat, i Giuseppe Massaro, pięćdziesiąt pięć lat. Policja przygląda się również ojcu ofiar księdza pedofila, ponieważ podejrzewają, że mógł mieć związek z tym morderstwem.
Według funkcjonariuszy znaleziona broń należała do Massaro, ale to nie on pociągnął za spust. Dalsza część tekstu pod galerią. Ojciec wykorzystywanych dziewczynek nie został jak na razie zatrzymany, ponieważ nie znaleziono pomiędzy nim oraz zatrzymanymi żadnego powiązania. Głos w tej sprawie zabrali najbliżsi zamordowanego czterdziestopięciolatka. Według nich ksiądz został skazany bez żadnych dowodów. Z ich słów wynika, że duchowny chciał walczyć o odzyskanie dobrego imienia oraz sprawiedliwość. Uznany winnym bez żadnego dowodu, zginął makabryczną śmiercią. Jego dobre imię i pamięć zostały zmieszane z błotem przez tych, którzy chcieli odwrócić uwagę od swoich grzechów. Został zamordowany, zanim wywalczył sprawiedliwość dla siebie. Nigdy nie przestaniemy szukać prawdy, mówiła rodzina Giuseppe Matarazzo.